Bo ona nie wie, ona jest taka jakby taka...
Planeta Rado jest wysokowibracyjna.
Mhm.
Idziecie na nią z Madzią. Ona jest piękna, mieni się w słońcu. Tam, gdzie wchodzisz. Drzwi są tęczowe. Wchodzisz przez niej i w środku widzisz taki skaner jak na lotnisku. Planeta Rado. Wchodzisz z panią Madzią do środka przez te drzwi. Podchodzisz do tego skanera. Widzisz go, Irenko?
Mhm. Tak.
Widzisz go?
Tak.
Miło cię jesteś.
Ja wszystko słyszałam.
Proszę, weź. Jesteś już na planecie Rado.
Tak.
Dobrze. Podchodzisz z Irenką do tego, z Madzią do tego skanera. Ona wchodzi na tą taśmę, zatrzymuje się i po niej z góry schodzą takie trzy jak hula hop, tylko one świecą. To są skanery, one się przemieniają, przenikają, schodzą góra i w dół, góra i dół, skanują wszystko to, co ją obciąża. Wszystkie chipy, kontrakty, oprogramowania, traumy, tożsamości, blokady, przekonania, wszystko to, co w sobie nosi. W tej chwili jest skanowane.
Wiesz co, pokazuje mi się cały czas?
Tak?
Że w ciele jest wszystko w porządku, ale jest strach taki jakby na plecach, że jakby ciągle ktoś miał kopać się i atakować. Jakby wiele dużo.
No to zaraz, zaraz go usuniemy, a do strachu wrócimy. Tak, dobrze, dobrze.
Ale to się pojawia w plecach.
Dobrze.
I ona się przez to tak chowa. Bo w ciele tutaj widzę, że wszystko jest w porządku. Poza właśnie tą całą przestrzenią jakby kręgosłupa.
Dobrze. Czyli te skanery przestały już pracować, idziecie dalej?
Tak, no tak pokazały te skanery.
Dobrze. To one idą do góry. Madzia jedzie troszkę dalej na tej taśmie, zatrzymuje się i z góry schodzą na nią magnesy. One mają kształt lotosu, zatrzymują się nad jej głową i wszystko to, co ją obciąża, łącznie z tym strachem, zostaje z niej wyciągane w tej chwili. Wszystko. Przez te magnesy w sposób tak delikatny i subtelny, że nie uszkadzają żadnej komórki.
Mhm.
Jeszcze chwilkę. Śmiesznie mi się to pojawia. <laughs> Jak takie kulki, które wychodzą z jej ciała. Okej.
Dobrze.
Jeszcze.
I teraz taśma rusza. Magnes się podnosi do góry. Pani Madzia jedzie do przodu na tej taśmie. Zatrzymuje się i z góry na nią spada taki zielony, gęsty żel, tak jakby to był prysznic, a to jest żel, który ją regeneruje, uzupełnia wszystkie miejsca, te, które zostały uwolnione.
Coś jest zawieszone właśnie w przestrzeni głowy, tutaj trzeciego oka.
Zaraz do tego pójdziemy. Już idziemy. I ten żel regeneruje wszystko, uzupełnia. Ten żel zabezpiecza wszystko. Zabezpiecza zmiany, które nastąpią teraz. Wszystko. Mhm. Jak skończy, taśma ruszy dalej, zejdziecie i wracacie.
Mhm.